W gruncie rzeczy, cotygodniowy przegląd odkryć z kraju i ze świata. Lecimy z pierwszym tematem. Złoty pas odkryty w Opawie. Następnie złota moneta znaleziona na działce w Miastku. To rzadkość w skali światowej. Bezcenny grób rzymskiego oficera w Pompejach. Złota biżuteria z czasów Nefertiti. A na koniec odkryto siedmiotysięczno-letnie kamienne kręgi w Arabii Saudyjskiej. W czeskiej Opawie, tuż przy granicy z Polską, doszło do niesamowitego odkrycia. Rolnik pracujący na swoim polu natrafił na unikalny złoty pas pochodzący z młodszej epoki brązu. Podczas rutynowych prac rolnych w Opawie rolnik przypadkowo wykopał coś, co zmieniło nasze rozumienie historii tego regionu. Znaleziony złoty pas, wykonany głównie ze złota z domieszką srebra i miedzi, waży pięćdziesiąt sześć i pół grama i ma około pięćdziesiąt centymetrów długości. Eksperci uważają, że ten wyjątkowy artefakt był częścią ceremonialnego stroju osoby z wyższej klasy społecznej. Badania wskazują, że pas pochodzi z młodszej epoki brązu, co czyni go niezwykle cennym znaleziskiem. To odkrycie nie tylko dostarcza informacji na temat zaawansowanych umiejętności rzemieślniczych ówczesnych ludzi, ale także rzuca nowe światło na ich kulturę i obyczaje. Znalezienie takiego przedmiotu w Opawie może sugerować, że region ten miał większe znaczenie w handlu i kulturze niż wcześniej sądzono. Ten pas, podobnie jak inne artefakty z tego okresu, mógł mieć zarówno funkcję ozdobną, jak i symboliczną, wskazując na władzę i status jego właściciela. Archeolodzy są podekscytowani możliwością dalszych badań i odkryć w tym rejonie, które mogą jeszcze bardziej wzbogacić naszą wiedzę o starożytnych społecznościach Europy Środkowej. Podczas prac ogrodowych w Miastku odkryto niezwykle rzadką złotą monetę z czasów Cesarstwa Rzymskiego. To odkrycie wzbudziło ogromne zainteresowanie archeologów i historyków. Prawie czterdzieści lat temu młody Tomasz Jurgielewicz znalazł Aureusa Filipa drugiego Araba dwieście czterdzieści siedem dwieście czterdzieści dziewięć naszej ery podczas kopania robaków na ryby. Moneta, jedna z trzech takich znalezisk na świecie, ma otwór, co sugeruje, że była noszona jako amulet. Znalezisko zostało początkowo zbadane przez jubilera, który potwierdził, że jest to złoto. Następnie moneta trafiła do konserwatora zabytków, który potwierdził jej autentyczność. Moneta, która jest teraz przechowywana w Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku, dostarcza cennych informacji o starożytnych szlakach handlowych między Pomorzem a Imperium Rzymskim. To odkrycie podkreśla, jak wartościowe były wymiany handlowe i jak cenne skarby mogą być jeszcze ukryte na naszych terenach. Eksperci podkreślają, że takie znaleziska są niezwykle rzadkie i mają ogromne znaczenie historyczne. W Pompejach dokonano niezwykłego odkrycia, które wprawiło archeologów w osłupienie. Podczas prac przy budowie nowej biblioteki odkryto nieznany wcześniej grobowiec z czasów cesarza Augusta. Grobowiec, datowany na okres panowania cesarza Augusta, zawierał inskrypcję identyfikującą zmarłego jako Numeriusza Agrestinusa.
wysokiego rangą oficera rzymskiego, który pełnił funkcję prefekta Autrygonów w Hiszpanii. Inskrypcje na grobowcu wskazują na jego znaczące zasługi wojskowe i polityczne, a także na przyznanie mu miejsca pochówku przez Radę Miejską Pompejów. Odkrycie to rzuca nowe światło na relacje władzy w czasach starożytnego Rzymu i podkreśla znaczenie Pompejów jako kluczowego ośrodka politycznego i kulturalnego. To wyjątkowe odkrycie dostarcza także informacji o szerokich kontaktach handlowych i politycznych między Pompejami a Hiszpanią. Znalezisko ujawnia również, jak ważne były Pompeje w rozległej sieci politycznej i społecznej Imperium Rzymskiego. Odkrycie to jest absolutnym przełomem, który ekscytuje badaczy i daje nowe, fascynujące spojrzenie na historię tego niezwykłego miejsca. Każdy nowy artefakt z tego grobowca może kryć kolejne tajemnice, które tylko czekają na odkrycie. Archeolodzy dokonali niezwykłego odkrycia w Hala Sultan Teke na Cyprze. Wykopaliska ujawniły unikalną złotą biżuterię pochodzącą z czasów legendarnej królowej Nefertiti. Podczas prac wykopaliskowych szwedzcy archeolodzy z Uniwersytetu w Göteborgu odkryli dwa grobowce z epoki brązu, zawierające ponad sto pięćdziesiąt szkieletów oraz pięćset przedmiotów, w tym złotą biżuterię, kamienie szlachetne i inne artefakty. Złote ozdoby są niesamowitym świadectwem rzemieślniczych umiejętności starożytnych Egipcjan i pokazują, jak bogata była kultura tamtych czasów. Badania wskazują, że biżuteria należała do elity rządzącej, być może samej królowej Nefertiti lub jej bliskich. Znaleziska dostarczają cennych informacji na temat życia i zwyczajów dworu faraonów. Te artefakty są nie tylko fascynującym odkryciem, ale również niezwykle ważnym wkładem do naszej wiedzy o starożytnym Egipcie. Eksperci są zdumieni stanem zachowania tych artefaktów, co pozwala na jeszcze głębsze zrozumienie epoki, w której żyła Nefertiti. To odkrycie jest prawdziwym przełomem w archeologii i przyciąga uwagę badaczy z całego świata. Każdy nowy artefakt może kryć kolejne tajemnice, które tylko czekają na odkrycie. Fascynujące jest to, jak te znaleziska mogą zmienić nasze rozumienie historii i kultury starożytnego Egiptu, odsłaniając nowe aspekty życia jednej z najbardziej tajemniczych królowych w historii. Archeolodzy dokonali niesamowitego odkrycia w Arabii Saudyjskiej, odsłaniając setki starożytnych kamiennych kręgów, z których niektóre mają około siedmiu tysięcy lat. Znalezisko miało miejsce na stanowisku archeologicznym w polu wulkanicznym Harat al-Uwayrid w północno-zachodniej części Arabii Saudyjskiej. Archeolodzy odkryli trzysta czterdzieści pięć kamiennych struktur, z których osiem przypisano do neolitu. Kręgi mają średnicę od trzynastu do dwudziestu sześciu stóp i zawierają co najmniej jeden stojący kamień pośrodku. Struktury te służyły jako fundamenty kamiennych ścian z co najmniej jednym wejściem uformowanym przez dwa pionowe kamienie. Znaleziono również narzędzia kamienne wykonane z bazaltu oraz szczątki zwierząt, które oferują wgląd w dietę mieszkańców. Wykopaliska ujawniły także muszle z Morza Czerwonego, wskazując na rozwijające się sieci handlowe. To odkrycie podkreśla ciągłe osadnictwo w tym regionie w szóstym i piątym tysiącleciu przed naszą erą, ujawniając bogate relacje handlowe i społeczne tamtych czasów.
To był przegląd tygodnia. Widzimy się w kolejną środę o godzinie dziewiętnastej. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie subskrybować i zostawić ślad po sobie, zwiększając zasięg naszego programu.